Przystoi... Czy jestem przystojny? Jestem. Mi się to nie podoba.
Ale ja kurczę wyglądam jak sprzedawca hot dogów. Dobra, dzień dobry, my tutaj witamy ostatniego dnia.
Czuj, czuj, czuwaj.
To nie jest ostatni dzień.
W sensie ostatniego dnia na tej bazie.
Przedostatniego.
No nie, jutro też tu będziesz.
Ostatnia doba. Ostatnia, ostatnia doba.
Gdy ustaliliśmy już, w którym dniu obozu jesteśmy, wybraliśmy się na grę podsumowującą obóz. Rozwiązując zadania na punktach związane z technikami harcerskimi, otrzymywaliśmy patyczki, z których na końcu wychodziła lilijka. Po grze przyszedł czas na apel. Mówiłam wam, że pięknie się prezentujemy. To wcale nie tak, że chodzimy do rytmicznej muzyki. Ustalmy, że potrafimy pięknie chodzić i nic nie ma w tle. Drużyna Kasia pięknie nas zameldowała, po czym przyszedł czas, myślę, na najbardziej ekscytującą część tego dnia – oglądanie zdjęć obozowych. Ale nie myślicie chyba, że zapomnieliśmy o łosiu dnia?
Miło mi Was gościć na tej jakże uroczystej chwili wręczenia łosia dnia.
Witać.
Nie owijając dalej w bawełnę, wczorajszym łosiem dnia zostaje Ola za złamanie
Brawo!
pienia.
Harcerze nie klaszczą, tylko sobie mlaszczą.
E, głosami dwoma. E,
Tak.
Łosiem dnia dzisiejszego z głosami powalającymi trzema zostaje Antoni Kobus za e, użycie walkie-talkie w nieodpowiednim celu.
A wsadził sobie gdzieś?
Nie, to akurat nie ja. To akurat nie ja, ale ja chciałbym powiedzieć, że ja bardziej się widzę w tym za, e, za celebrowanie posiłku. I chciałbym podziękować wszystkim współuczestniczącym, bo to jest nasza wspólna nagroda. I zaraz chciałbym zrobić wspólne zdjęcie.
To nie jest powa Oscarowa, ze sceny proszę.
Ale dlaczego ty chcesz prowadzić wywiady? Dlaczego my to robimy?
Wiesz co, czuję, że ten interes potrzebuje inwencji twórczej. To nie ma takiego prostego gadania, to nie wystarczy lać wody. Dzień dobry, proszę powiedzieć, co pan sądzi o posiłkach w Borkach?
E, miałem pytanie zadane. Widzicie Państwo, ja chciałbym odpowiedzieć na to pytanie, ale mnie prześladuje taki jeden tutaj typ. I to jest bardzo ten, i w ogóle mam teraz kamerę przy czole, to jest niebezpieczne miejsce, ja się boję, ale to co, jakie widzę plusy? Po pierwsze, jedzenie pierwsza klasa, naprawdę. Co prawda zupka ta sama od kilku dni, z nowymi dodatkami, ale smaczna. To jest, to jest perfekt, konkret.
Nie jadł chyba specjałów w kuchni trzech gwiazdek zuchowych.
Dobrze, w takim razie chciałem bardzo serdecznie pozdrowić cały Fordon, wszystkie dobre mordy, które tam są, wszystkie, wszystkich ziomeczków, wiadomo.
Czy, czy poleciłbyś e, Forward jako miejsce do rozwoju?
Dawid, pozdrawiam. Tak, uważam, że Forward to jest wielopoziomowa drużyna, znaczy są harcerze starsi i wędrownicy. To daje dość duże pole do popisu, jeżeli chodzi o różne instrumenty metodyczne.
Dyplomatyczna odpowiedź.
I tutaj pełno zaangażowanych ludzi. Kadra nie śpi, kadra czuwa, kadra chleb razowy wsuwa. Tylko bez kiełbasy, bo są ciężkie czasy. Mimo upływu lat zachowuje pani piękną, zdrową i nawilżoną cerę. Proszę powiedzieć, jaki jest pani sekret?
To znaczy, nie uważam, aby mi to wychodziło. Nie mam też pojęcia, dlaczego od dobrych pięciu lat wyglądam tak samo.
Proszę pani, przypominam, że tylko i wyłącznie pani znalazła się na głównej stronie Z H P z naszego grona. Proszę przypomnieć, jaki jest pani sekret?
A teraz proszę o pozdrowienia.
E, ja pozdrawiam cały Forward.
Ile? No.
Koniec.
Nosi pani kolczyki w kształcie pszczoły. Czy utożsamia się pani z akcją Save the Bees?
Tak. <laughs> Tak, ja...
Poland Rock!
Ja utoż...
Dziękuję. Poland Rock!
Ja po prostu utożsamiam się z pszczołami, tak? Koniec.
Ale jest pani pracowita, czy, czy, czy z czym to się łączy?
Nie, jestem Mają, to wystarczy.
W porządeczku.
Tak, tak wyszło.
O, a tutaj mamy druhne komendantkę.
Pierwszy raz.
Kręcimy vloga. To będzie bez cięcia, proszę, Dominika. To musi się znaleźć.
Mówisz masz.
Czekam na pytania.
Opowiesz coś o sobie?
Właśnie.
Nazywam się Jędrzej Luboński, jestem członkiem y, Hufcowej Komisji Rewizyjnej, członkiem Zespołu Komunikacji Promocji Hufca Bydgoszcz Miasto, y, skromny. <laughs>
W tym momencie oglądamy druha oboźnego w jego y, naturalnym otoczeniu.
Harcerze ubierają mundury! Przygotowanie, czas cztery minuty!
Po wywiadach przyszedł czas na ostatnie obozowe ognisko.
Kiedy olśni cię blask ogniska, radę jedną ci dam. Załóż mundur i przypnij linijkę, czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami świat rusz. Czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami świat rusz.